La Promesa, Pałac Tajemnic, to hiszpańska telenowela, opowiadająca o losach młodej Jany, która jest emitowana od poniedziałku do piątku, o godzinie 15:05 w TVP2. Co wydarzy się w odcinku 302, którego emisję zaplanowano na 7 stycznia 2026 roku, La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek 302 streszczenie. Petra próbuje narzucić Feliciano wspólną wersję wydarzeń związanych ze śmiercią ojca. Do La Promesy, w interesach, przyjeżdża Anglik Cavendish. Jimena zachowuje się prowokacyjnie i agresywnie, kompromitując rodzinę w oczach gościa. Caro rozważa za i przeciw wyjazdu do Anglii. Chłopak obawia się wybuchu wojny i nie chce rozstawać się z Martiną. Catalina i Pelayo organizują degustację dżemów. La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek 302. Kiedy oglądać? Nowy odcinek hiszpańskiego serialu La Promesa, Pałac Tajemnic zostanie wyemitowany już w środę, 7 stycznia 2026 roku, o godzinie 15:05 w TVP2. Telewizyjne powtórki nie zostały zaplanowane w ramówce Telewizji Polskiej, ale warto pamiętać, że telenowelę można również oglądać na platformie vod.tvp.pl. La Promesa, Pałac Tajemnic, fabuła. Serial La Promesa, Pałac Tajemnic opowiada o Janie, młodej kobiecie, która od dzieciństwa zmaga się z traumatycznymi wspomnieniami. Jako dziecko była świadkiem brutalnego zabójstwa swojej matki oraz porwania brata. Mimo upływu lat, nie potrafi uwolnić się od bólu, który dotknął jej rodzinę. Postanawia więc wrócić do przeszłości i rozpocząć śledztwo, aby dowiedzieć się, kto stoi za tymi strasznymi wydarzeniami. W trakcie poszukiwań natrafia na trop, który prowadzi ją do rodziny Lujan. Zdeterminowana, decyduje się podjąć pracę jako służąca w ich luksusowej posiadłości La Promesa, mając nadzieję, że w ten sposób odkryje prawdę o swoim cierpieniu. W międzyczasie, w pałacu trwają intensywne przygotowania do ślubu Tomasa, dziedzica rodu. Wszystko wydaje się iść zgodnie z planem, aż do tragicznego wypadku lotniczego, w którym ginie Manuel, młodszy brat Tomasa. To Jana staje się jego wybawicielką, a ich losy splat. La Promesa, Pałac Tajemnic, kto występuje w serialu? W telenoweli występują